Witajcie, kochani. Witam Was na kanale Przesłanie z Przestrzeni. Ten kanał powstał z potrzeby serca i w odpowiedzi na prośbę istnień, które opuściły już swoje gęste, fizyczne ciała. Dołożę wszelkich starań, aby przekazy, które tu usłyszycie, przekazywane były w jak najdokładniejszej formie. Słuchajcie ich, proszę, sercem i poczujcie płynące z nich wibracje. Zapraszam. Pole obsadzone jest tysiącem roślin, ale ty możesz skupić się tylko na jednej. Na tej jednej, która jest przeznaczona tylko dla ciebie. Ty swoim stanem skupienia na tej jednej roślinie masz moc rozsiewania jej energii wokół siebie. I jeżeli każdy z nas będzie skupiał się na tym jednym, na tej jednej własnej roślinie i doładowywał ją wysokimi wibracjami, całe pole zamieni się w raj na ziemi.